Postawmy sobie dzisiaj następujące pytanie. Czy z duchowej rzeczywistości możemy sobie zabrać coś, co nie zostało nam dane z łaski? Zaraz powiemy, co Biblia na ten temat mówi, ale na początek dobrze byłoby sobie uświadomić, że to, co dzisiaj nazywamy okultyzmem, to nic innego jak próba wyrwania z duchowej rzeczywistości tego wszystkiego, co chcielibyśmy mieć, chcielibyśmy posiadać, chcielibyśmy doświadczać, ale nie jest nam dane. Więc postanawiamy jako ludzie wyrwać to sobie sami. Oczywiście jest usłużny apostoł, można powiedzieć, tego wszystkiego, co chcielibyśmy dostać. Jest pośrednik i nazywa się szatan. Ten za pośrednictwem swoich sług udaje, że daje nam to, czego szukamy. Okultyzm jest jednym wielkim oszustwem i jako taki powinien być przeklęty i nikt, ale to żaden człowiek nie powinien sięgać po to, ponieważ niestety wchodzi wtedy w śmierć. Zobaczmy, czego Biblia nas uczy na temat tej duchowej rzeczywistości, którą chcielibyśmy posiąść. Po pierwsze, Ewangelia Mateusza 11:27 powiada: wszystko zostało mi przekazane przez Ojca mojego i nikt nie zna Syna, tylko Ojciec. I nikt nie zna Ojca, tylko Syn. I ten, komu Syn zechce, podkreślam, zechce objawić. Mamy więc wyraźny zapis mówiący o tym, że jedynie wola, dobra wola Syna Bożego warunkuje otrzymanie przez nas informacji o tym, kim jest Bóg i kim jest Jezus Chrystus.
Wiecie, że w tym momencie wielu z nas powinny się oczy otworzyć? Czytamy czasami na temat Chrystusa nieprawdopodobne wypociny. A to, że jest upadłym aniołem, a to, że jest tylko aniołem, a to, że na 100% i na pewno nie jest Bogiem. Kto pisze takie rzeczy? Ludzie, którzy nie mają pojęcia, kim jest Chrystus, a nie mają pojęcia, bo im Chrystus nigdy nie udzielił żadnej informacji. Nie wprowadził ich w żadną prawdę. Oni postanowili tę prawdę wyrwać. Wyrwać z tej duchowej rzeczywistości własnymi siłami. Jest jeszcze inny ciekawy fragment, który warto sobie dzisiaj przeczytać. Autorem jest Jan Chrzciciel, który mówi tak. Nie może człowiek niczego wziąć, jeśli mu nie jest dane z nieba. Rozumiecie, kochani, co tu jest napisane? Nie możesz niczego wziąć, jeżeli ci nie jest dane z nieba. Biorąc pod uwagę, że te nasze aceranki są dość krótkie jednak, nie możemy o wszystkim tutaj powiedzieć, ale zgódźmy się w takich punktach. No nie możesz być zbawiony, jeżeli Bóg tego nie uczyni dla ciebie. Nie możesz być obdarowany czymkolwiek, jeżeli Bóg tego nie uczyni dla ciebie. Nie możesz w żaden sposób wykonywać służby, jeśli Bóg cię do niej nie namaścił. Nikt nie może niczego wziąć, jeśli mu nie jest dane z góry. Tak, zdarza się, że ludzie, próbując udowodnić sobie, innym, być może samemu Bogu, sięgają po to, co nie jest dla nich i próbują tym dysponować. Owoce takiego działania są tragiczne, ponieważ jest mnóstwo ludzi poranionych, jest mnóstwo ludzi nawet zabitych duchowo, a życie takiego człowieka kończy się tragicznie. Uważajmy, abyśmy sami nie stali się tymi, którzy sięgają po coś, co nie jest dla nich przeznaczone. Skąd wiem, czy sięgam po coś, co nie jest dla mnie przeznaczone? Powiem, że test jest bardzo prosty i każdy go może przeprowadzić i to powiem ze 100-procentową pewnością. Otóż jeśli sięgając po coś, wiem, że realizuję swoje pragnienia, swoje ambicje, stawiam, że tak powiem, na, popularnie mówiąc, swoim, to mogę być pewien, że sięgam po coś, co nie jest mi dane i do czego nikt mnie nie uprawnił. I to dotyczy każdej sfery ludzkiego życia, a w szczególności dotyczy to po prostu sytuacji, w której mamy do czynienia z ludźmi w służbie. Iluż to ludzi sięgało po rzeczy, do których, czy po które nigdy nie powinni byli sięgnąć. Iluż ludzi zostało w ten sposób pokalanych. Ilu ludzi zostało w ten sposób naprawdę zdeprawowanych, zniszczonych duchowo. Tylko dlatego, że ktoś ośmielił się sięgnąć po coś, co nigdy tak naprawdę nie należało do niego. Nigdy nie miało do niego należeć. Przez te lata mojego pastorowania widziałem kilka przynajmniej kościołów, które nigdy nie powinny były zaistnieć i po których już dawno nie ma żadnego śladu. A dlaczego nie powinny były zaistnieć? Dlatego, że przyczyny, dla których te kościoły zaistniały, no były z ciała, mówiąc najdelikatniej, były absolutnie świeckie i były wynikiem tylko i wyłącznie ludzkiego działania. Tam nie było tego czynnika, który pochodzi wprost z nieba, kiedy Bóg objawia ewidentnie swoją wolę. Ale raczej była swawola, było pragnienie udowodnienia sobie i innym racji, których no tak naprawdę przecież ci ludzie i tak nie mieli. Nie ma śladu po tych kościołach. Już nie istnieją. I oczywiście one już nigdy nie zaistnieją, ponieważ nawet ci ludzie zupełnie są w innych miejscach. To samo dotyczy służby, po którą sięgamy. Jeżeli jestem członkiem jakiejś społeczności, jakiejś kongregacji i bardzo bym chciał, ale to tak bardzo bym chciał, że aż mnie pali w żołądku, służbę w postaci pastorskiej, kaznodziejskiej, diakonalnej, czy jakiejkolwiek, która w moich oczach ma wartość i znaczenie. I jeśli po nią sięgnę w ten czy w inny sposób, bo przecież taką akcję typu manipulacja jestem w stanie przeprowadzić, to skończy się to tragicznie, zarówno dla mnie, jak i dla wielu ludzi, a szczególnie tych, którzy w jakiś sposób będą dedykowani mi w tej służbie. Nawet prowadzenie takiej małej biblijnej grupy domowej, jeżeli jest wyrazem tylko i wyłącznie mojej ambicji, skończy się tragicznie dla mnie i dla tych ludzi. Nigdy, ale to przenigdy nie sięgaj po coś, co nie zostało ci dane z nieba. Nigdy.
Jest jeszcze druga, niedoceniana zupełnie strona tego, co przychodzi z nieba. To, co przychodzi z nieba do człowieka w oczach innych ludzi, stanowi pewną wartość, wartość uznawaną za wyraz jakiegoś wyróżnienia, jakiegoś naznaczenia. Ale powiem wam tak, jeżeli ktoś jest obdarowany z góry, to tak, w oczach ludzi może uchodzić za kogoś ważnego. Ale w oczach Boga jest to człowiek, który jest wybrany do służby, ciężkiej służby, bo służba zawsze oznacza pełne zaangażowanie, zawsze oznacza obciążenie, zawsze oznacza problemy i trudności wynikające z faktu, że wielu będzie chciało tę służbę podważyć. Więc jeżeli sięgasz po coś takiego z własnej inicjatywy, to powiem ci wprost, taka służba cię zabije. Taka służba cię zabije. Można powiedzieć, że służba w Kościele, która nie dostała ci dana z góry, zabija, niszczy ludzi. Nie dlatego, że ona jest sama w sobie niszczycielska, ale dlatego, że ona jest dla konkretnych osób przeznaczona i ona ma też ten wymiar wyniszczający. Dlaczego? Dlatego, że Bóg chce tego, którego do tej służby wysłał, oczyścić. Można powiedzieć takim może trudniejszym językiem, wyniszczyć. Tylko po to, żeby ten człowiek w Bożych rękach był jeszcze lepszym naczyniem, jeszcze doskonalszym naczyniem, jeszcze bardziej uświęconym naczyniem, uświęconym Bożą obecnością, która niczym nie jest ograniczana. Jeśli ci to nie zostało dane z góry, to nawet nie próbuj tego dotykać. Ale jeśli wiesz, że są ludzie, którym to dano z góry, to tobie dano tę wyjątkową możliwość, którą mieli na przykład przy Mojżeszu Aaron i Hur, aby trzymać ręce tych ludzi, trzymać boki tych ludzi, podtrzymywać ich z przodu i z tyłu, po to, żeby oni nie upadli, po to, żeby oni służyli jak najdłużej, po to, żeby mieli siłę, żeby mieli pomoc, żeby mieli wsparcie u tych, których z kolei Bóg naznaczył do tego, aby tego wsparcia udzielali.
Jeżeli ci nie odpowiada udzielanie wsparcia, a koniecznie chcesz być tym, któremu wsparcie się udziela i chcesz to uczynić z własnej woli, własnymi ambicjami, to idziesz prostą drogą na śmierć. I nic nie zmieni twoje zaklinanie rzeczywistości. Bój się, bo jeśli nie zaczniesz się bać, to spotka cię tragedia w życiu, a wraz z tobą spotka tragedia wielu ludzi. Naprawdę Jan miał prawdę, mówił prawdę. Nie może człowiek niczego wziąć, jeśli mu to nie jest dane z nieba. Jan, kiedy wypowiadał te słowa, był na fali popularności. Musimy sobie uzmysłowić, że w tym czasie do Jana przychodziły tysiące ludzi z całego Izraela i nie tylko z Izraela. I przychodzili ludzie, przedstawiciele każdej klasy, i kapłani, i lewici, i uczeni w piśmie, i zeloci, i celnicy, i ludzie, którzy zajmowali się codzienną profesją typu rolnictwo, hodowla zwierząt. Wszyscy chcieli Jana zobaczyć, wszyscy chcieli go usłyszeć, wielu chciało się ochrzcić. Dlaczego Jan wypowiedział te słowa? Dlatego, że narastało takie oczekiwanie, że Jan wreszcie powie: ja jestem Mesjaszem. I oni byli gotowi na to, oni by mu wierzyli. Ale Jan wiedział, że nie jest Mesjaszem. On nie miał ludzkich ambicji. On mógł zostać Mesjaszem na chwilę. Ale on nie chciał być Mesjaszem, bo on nie był Mesjaszem. On był tym, który miał zapowiedzieć Mesjasza i świetnie się z tej roli, naprawdę świetnie się z tej roli udało mu wyjść. Był znakomity w tej roli. Nie było lepszego człowieka. To Jezus o nim powiedział, że nie było większego proroka nad Jana. Nie było człowieka, który byłby większym, a który by się urodził z łona kobiety. Był największym. Ale pamiętajmy, że Jezus też powiedział, że najmniejszy w Królestwie Bożym jest większy od Jana. Jan zdawał sobie z tego sprawę i nie sięgał po coś, co by go tylko mogło zabić. Ci sami ludzie by go roznieśli na strzępy bardzo szybko, gdyby się okazało, że jego deklaracje o tym, że jest Mesjaszem, są fałszywe. Nie, Jan wiedział, kim jest, wiedział, dokąd zmierza, wiedział, co zostało mu dane z góry, wiedział, że nie ma żadnej potrzeby, aby sięgać po coś, co nie jest jego.
Oby przykład Jana był dla wielu, wielu z nas naprawdę wielką zachętą i dodawał nam siły i mądrości, bo zbyt wielu dzisiaj chce wypełniać ludzkie ambicje, a niewielu chce naprawdę służyć, chociażby tak jak Jan. Jednak w cieniu, jakby na to nie patrzeć. Niech Bóg nas błogosławi.